Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować, ponieważ już wbiliście tutaj sto dziesięć subskrypcji, co oznacza, że już Was tutaj ze mną jest sto dziesięć osób, za co bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że tak dobrze przyjęliście mój kanał. Miałam ten filmik nagrywać na sto subskrypcji, ale nawet nie zdążyłam, ponieważ tak szybko je wbijacie, że to szok, ale co mnie no naprawdę bardzo cieszy.
Naprawdę
Chciałabym Wam za to bardzo, bardzo serdecznie podziękować, bo no naprawdę jestem mega szczęśliwa, robi się coraz ładniejsza pogoda, no naprawdę jest dzisiaj bardzo cieplutko, także no będzie się pojawiało coraz więcej tych e, filmików, co mam nadzieję, że Was zadowoli.
szczęśliwa. Jeśli dowoli.
Tylko chcecie, to w komentarzach właśnie pod tym filmikiem możecie mi pisać rzeczy, e, jakiś plan na filmik, który chcieliście, e, byście właśnie zobaczyć. E, właśnie no za tyle tych subskrypcji to Wam chętnie taki e, filmik nagram.
Tam.
Komentarze wezmę pod uwagę. Chcę jeszcze dodać, że właśnie dzisiaj na Facebooku założyliśmy swoją stronę, która nazywa się Końskie Wzgórze w Nowej Górze, także bardzo serdecznie do nas tutaj zapraszamy oraz właśnie na tą stronę na Facebooku, który, e, link będzie w opisie. E, no i tak samo właśnie zapraszam Was na mojego TikToka, który nazywa się Emileczka Koniareczka. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie, więc tam możecie sobie zajrzeć na dole. I co, no jeszcze raz Wam dziękuję, że po prostu jesteście tutaj ze mną. E, tak samo jak i z, no, z moimi konikami, kucykami. Także jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!